Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie film z serii Przegląd i postanowiłam pokazać Wam dzisiaj kilka fajnych stylówek, które idealnie sprawdzą się latem, wiosną, już w takie, wiecie, cieplejsze dni do pracy, ale nie tylko, bo wybrałam rzeczy, które właśnie w zależności od tego, jak połączycie, możecie stylizować albo właśnie bardzo elegancko do pracy, czy na jakieś wyjście, gdzie potrzebujecie założyć sobie elegancką stylizację, ale jeśli połączycie je w troszkę inny sposób, dodacie inne ciekawe dodatki, możecie je później wykorzystać na co dzień, do codziennej, luźnej stylizacji. Będą to rzeczy, które mają raczej w większości dobre składy i które sprawdzą się właśnie w ciepłe, upalne dni też w pracy do biura. Bo sama wiem z własnego doświadczenia, że często jak jest upalnie, ciepło, to nie wiemy w co, co założyć do pracy, co założyć na przykład do biura czy jakiejkolwiek innej pracy, żeby było nam wygodnie, żebyśmy się e, czuły komfortowo, a jednak jest to najważniejsze, bo w pracy spędzamy większość dnia. Wybrałam dla Was kilka fajnych stylizacji, także zapraszam Was do krótkiego przeglądu.
Zanim jednak przejdziemy do przeglądu, poświęćmy chwilę tej pięknej sukience. Sukienka jest z butiku Sempre, uszyta jest z lekkiego, zwiewnego jeansowego materiału. Przepięknie podkreśla talię, a dekolt sprawia, że wygląda mega kobieco. Idealna na letnie wyjścia, garden party czy wakacje. Będzie Wam w niej też bardzo wygodnie, ze względu na to, że jeans jest bardzo cienki i elastyczny.
Jeszcze zanim przejdziemy do pierwszej stylizacji, chcę Wam powiedzieć, że cała ta kolekcja, którą wybrałam w Zarze, jest w kolorach ziemi. Więc tutaj mamy właśnie takie odcienie, szał, kolor szałwiowy, który jest obecnie bardzo modny. Mamy ecru, taki pudrowy, zgaszony róż, no i właśnie takie beże, ziemiste odcienie. Więc myślę, że będzie Wam łatwo też to połączyć z innymi po prostu elementami w swojej garderobie. A te z Was, które są fankami kapsułowej garderoby, myślę, że jak najbardziej przypadnie Wam ten przegląd do gustu. I zaczniemy teraz od tego zestawu, który mam na sobie, bo uważam, że jest naprawdę mega, mega fajny. I wystylizowałam go na razie w taki podstawowy, mega elegancki sposób, w taki, jaki ja bym się ubrała do biura. Czyli mam szpilki, mam ym, spodnie, które są, słuchajcie, z prostą nogawką, ale właśnie są e, uszyte, skrojone tak, że wyglądają bardzo elegancko i do tego marynarkę e, jakby z kompletu.
E, I teraz zacznę może od tego, że obie te rzeczy mają fajny skład, bo to jest pięćdziesiąt procent len, pięćdziesiąt procent wiskoza. A przy tym dobrym składzie, e, słuchajcie, cena jest naprawdę dobra, bo e, spodnie kosztowały sto trzydzieści dziewięć złotych, natomiast marynarka sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Fajny, lekki materiał, e, taki, który właśnie, myślę, dobrze sprawdzi się już nawet w upalny dzień, bo ta marynarka jest cieniutka, ona nie ma podszewki, to jest dosłownie e, cieniusieńka tkanina, więc jeżeli potrzebujecie sobie ją właśnie narzucić na koszulę, czy potrzebujecie ją sobie narzucić na top, bo też równie dobrze tą koszulę można tu zastąpić topem, e, to właśnie bardzo będziecie się czuć w niej komfortowo i jest ona taka mega przewiewna. I teraz tak, słuchajcie, spodnie są o prostym kroju, szeroka nogawka, prosty krój, ale są fajnie skrojone, bo tu z przodu mamy jakby delikatnie zarysowany ten kant, więc ładnie też wygląda w nich sylwetka. Są z podwyższonym stanem, słuchajcie. Tutaj mamy tylko delikatne zaszewki. Natomiast moim zdaniem figura wygląda w nich naprawdę dobrze, maskują co mają maskować, a jednak e, wygląda się w nich tak fajnie, cool, e, przez tą właśnie swobodę. Ja mam na sobie eskę, więc uważam, że tutaj rozmiarówka jest taka dosyć swobodna. E, spokojnie się w tą eskę mieszczę, nic mi nie ciśnie e, i tak dalej, więc myślę, że rozmiarówka jest prawidłowa. Do tego właśnie jest marynarka taka krótka, em, o pudełkowym kroju i słuchajcie, myślę, że to zestawienie właśnie w połączeniu z białą koszulą wygląda bardzo elegancko. Ale tak jak mówiłam, kupiłam takie zestawy, żeby można było też je wykorzystać później na co dzień w codziennych, zwyczajnych stylizacjach. I teraz tutaj obok zobaczycie, że jeżeli połączycie sobie te spodnie z y, trampkami i z zwykłym t-shirtem i do tego założycie tą marynarkę, to wygląda już to tak swobodnie, na co dzień, luźno, cool. Jeżeli y, w pracy możecie się tak ubierać też swobodnie, niekoniecznie aż tak bardzo elegancko, to wtedy też możecie sobie po prostu y, założyć to, to zestawienie właśnie z trampkami, sneakersami i zwykłym t-shirtem. Bardzo fajnie te spodnie też komponują się z bluzą. Zwykła bluza, do tego e, mokasyny i tutaj znowu mamy ciekawe, ale zupełnie inne połączenie. Później jak będę Wam pokazywać dalsze stylówki, pokażę Wam też, że z innymi rzeczami, które kupiłam do tego przeglądu, ta marynarka też mega fajnie się komponuje. Kolejny zestaw, słuchajcie, jestem w nim zakochana, mega podoba mi się zarówno kolor tej koszuli, jej struktura, forma, no jest po prostu przepiękna. Nie wiem, czy lubicie em, tego typu koszulę, ale ona właśnie jest taka elegancka, ale trochę boho i te falbany tutaj takie delikatne, ale jednak robiące robotę. No ja po prostu jak zobaczyłam tą koszulę, to się w niej zakochałam. Jeszcze mój ulubiony kolor różowy, ale taki nie... Mm,
Niestandardowy właśnie, to jest taki niby pudrowy róż, trochę brudny róż, idealnie komponuje się tutaj z tymi spodniami w odcieniu właśnie takiej szałwi. I słuchajcie, ta koszula była dosyć droga, bo kosztowała sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale myślę, że to przez ten materiał, tą fakturę em, i w ogóle to, w jaki sposób jest uszyta. Ona z tyłu ma dodatkowo taką falbanę, zobaczcie, i ta falbana później tu przechodzi mm, w takie dwie jakby nachodzące na siebie falbanki. Przez to, że ona ma taki jakby mięty materiał, taką miętą strukturę, no to praktycznie nie musicie jej prasować.
Robicie
Ja jej teraz w ogóle nie prasowałam, a to wygląda fajnie.
Ty.
I można ją łączyć właśnie z takimi spodniami e, oliwkowymi, jak ja mam teraz na sobie, szałwiowymi.
Wjeżdżam. Mhm, faktycznie.
Z beżem przepięknie wygląda, e, z bielą, z ekri, więc to jest taka koszula, którą też bardzo łatwo wystylizujecie. Ona też fajnie nawet będzie wyglądać w zestawieniu z jakąś jeansową spódnicą, z jeansami. Także moim zdaniem jest to koszula warta swojej ceny. Słuchajcie, tutaj w składzie mamy lyocell, czyli pochodną wiskozy. Wydaje się być bardzo lekka, zwiewna, taka, że nawet w upalny dzień, jak sobie ją założycie, to będziecie się czuć w niej komfortowo. I teraz spodnie. Spodnie to są takie slouchy, typu slouchy, czyli mamy tutaj podwyższony stan, mamy zwężoną tą nogawkę do dołu, ale jednak ciągle czujemy ten luz i one są też mega cieniutkie. Tutaj mamy też wiskozę w składzie, e, chyba w przewadze tam jest wiskoza, nie wiem, z dodatkiem lnu, e, napiszę Wam u góry dokładnie. W każdym razie tutaj mamy też e, takie po prostu ozdobne tylko zaszewki. E, no i z przodu mamy to takie typowe dla slouchy przeszycie i luźno sobie opadają w dół, ale materiał jest tak przyjemny. Na przykład dla porównania powiem Wam, że tutaj czuć ten len i to jest taki len, który jest, mm, jeżeli macie, jesteście delikatne em, na materiały, na gryzienie czy cokolwiek, na przykład na wełnę, czy właśnie na taki ostrzejszy len, to te spodnie mogą Was delikatnie podrażniać, bo one mają ten len taki ostrzejszy. Natomiast tutaj przez to, że jest przewaga wiskozy, one są mięciusieńkie, są lekkie, zwiewne i takie naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Spokojnie można sobie je łączyć w eleganckich stylizacjach, ale możecie też e, po prostu założyć sobie do nich zwykły sweterek, e, botki czy trampki e, i też będzie z tego naprawdę fajne połączenie. Więc zarówno koszula, jak i spodnie są do łączenia z różnymi innymi rzeczami w szafie. Ten kolor jest teraz mega modny, szałwiowy i wydaje mi się, że on też jest taki bardzo prosty w połączeniu, bo przez to, że on ma właśnie taki ciepły, ale jednak zgaszony kolor, ten, ten szałwiowy jest taki właśnie lekko przytłumiony, jest taki kojarzący się właśnie z tymi kolorami zielni, to tutaj możecie go łączyć z beżem, z bielą, z ekri e, i też bezproblemowo będzie mm, ta stylizacja, słuchajcie, się Wam tworzyć i będzie wyglądać fajnie.
Opcja numer dwa jest zdecydowanie bardziej casualowa. Wystarczy zamienić koszulę na biały t-shirt dobrej jakości i narzucić na wierzch cienki sweterek. Mokasyny dodają całości fajnego miejskiego klimatu.
Teraz y, zrobimy sobie przerywnik na sukienkę pomiędzy tymi e, stylizacjami e, takimi typowo do biura czy do pracy. Słuchajcie, wybrałam tą sukienkę ze względu na kolor, skład i też formę, w jaki sposób jest uszyta. Bardzo mi się podoba. Ja już miałam podobną sukienkę, w sensie z podobnego materiału i też w podobnym stylu w tamtym roku z Zary. Bardzo lubię w niej chodzić i ona jest właśnie w połączeniu wiskozy z lnem i tu jeszcze jest chyba mała domieszka elastanu. Dzięki temu ona jest naprawdę mm, taka miękka i dosyć elastyczna, przez co fajnie dopasowuje się do sylwetki. Słuchajcie, tutaj rozmiarówka jest e, jak najbardziej prawidłowa. Ja mam na sobie eskę, więc e, bez problemu w nią weszłam. Nie miałam problemu ani z zapięciem, ani tutaj z górą z wiązaniem, więc możecie sobie ją spokojnie brać względem swojego rozmiaru. I tak jak mówię, ona jest bardzo fajnie skrojona. Tutaj na górze w okolicy talii i bioder jest dopasowana. Później na dole mamy rozcięcie. Rozcięcie jest na środku, co wydaje mi się bardzo fajnie też wygląda i tak dodaje sylwetce takiej lekkości. Zobaczcie, z tyłu mamy takie wiązanie. Z tyłu mamy zameczek kryty plus wiązanie tutaj, dzięki któremu możecie też sobie ją tutaj, w tym miejscu dobrze dopasować, tak żeby ten biust wyglądał fajnie. I tak jak mówię, ona jest dosyć elastyczna, więc Wam się dopasuje. Ona też tutaj ma być dopasowana, żeby po prostu dobrze wyglądała. To jest sukienka, którą możecie założyć po prostu na co dzień do trampek, ale to jest też sukienka, którą możecie założyć na jakieś większe wyjście. Nie wiem, na jakieś garden party, urodziny, nawet na wesele. Myślę, że bardzo fajnie się sprawdzi i jest też taka miękka, że nie ma problemu poruszania się w niej. I teraz tak, dwie opcje, jakie można założyć na tą sukienkę, to jest albo jeżeli chcecie, żeby ona miała bardziej elegancką formę, to jest założenie na nią tej marynarki, nawet którą miałam w zestawieniu ze spodniami. Zobaczcie, ta marynarka jakby jest o tyle idealna do tej sukienki, że ona jest krótka, więc tutaj nic nie zaburza nam proporcji. Marynarka kończy się w okolicach talii, więc nadal wszystko fajnie wygląda. Nie mamy, wiecie, jakiegoś takiego dysonansu, tylko właśnie fajnie tutaj wszystko się nam komponuje. Zobaczcie też z tyłu, dzięki temu, że dodaliśmy taką luźniejszą em, marynarkę o pudełkowym kroju, trochę bardziej oversize'ową, ta stylizacja nabrała takiego trochę... Mm, bardziej formalnego charakteru. Tutaj mamy górę przykrytą, więc nie widać tej nagości u góry. Plecy są przykryte, więc spokojnie możecie sobie ją wtedy wykorzystać, nie wiem, założyć jak idziecie na ślub do kościoła taką marynarkę, czy po prostu jak potrzebujecie chwilowo się przykryć, to właśnie taka marynarka doda całej stylizacji takiego trochę bardziej eleganckiego wyglądu. Natomiast jeżeli chcecie tą sukienkę sobie typowo wykorzystać latem, ale chcecie sobie coś zarzucić na ramiona, to możecie właśnie dodać do tej sukienki taki dzianinowy, pleciony sweterek. I ja go właśnie wzięłam, bo uznałam, że on na lato będzie rewelacyjnie sprawdzać się zarówno do sukienek, jak i em, po prostu jako sam na przykład na strój kąpielowy, jak go sobie narzucicie, to będzie przepięknie wyglądać. I to jest sweterek, który, słuchajcie, jest bardzo z takimi grubymi oczkami, więc on Wam ciepła nie da, jakby to jest oczywiste, on jest bardziej na wygląd. Natomiast uważam, że jeżeli chcecie sobie przykryć ramiona po prostu wieczorem e, takim sweterkiem, to patrzcie, jak to pięknie się komponuje razem. No po prostu wygląda to przepięknie. Oprócz tego ten sweterek możecie sobie po prostu e, założyć na strój kąpielowy, jak jesteście na wakacjach, do krótkich spodenek, e, właśnie zakładacie cielistą bieliznę i też będzie to pięknie wyglądać. Więc tutaj zobaczcie, dwa połączenia, zamiast e, sandałków czy eleganckich butów możecie zarzucić sneakersy, jakieś e, delikatne białe trampki, czy właśnie mm, balerinki i macie, patrzcie, jaką piękną stylizację. Sweterek, słuchajcie, to jest dzianinka, to jest sweterek pleciony. Tutaj na przebitkach zobaczcie jeszcze, jak on jest pięknie wykończony też przy rękawkach, zapinany na guziczki. Na dole też mamy to samo wykończenie, co przy rękawkach, właśnie takie mm, ozdobne. Sweterek kosztował sto dziewiętnaście złotych, to jest taki idealny sweterek już na letnią porę do zarzucenia na sukienkę, na jakiś strój kąpielowy, na top. Także mega Wam go polecam, uważam, że jest przepiękny, no i tą sukienkę też. Jeżeli lubicie taką formę, która jest dopasowana tutaj w okolicy talii i bioder, później puszczona, a przy tym jest wygodna, to to jest coś dla Was. Sukienka jest w połączeniu lnu z wiskozą, więc też składowo jest mega fajna. I na koniec, bo już dobrnęliśmy do końca, mówiłam Wam, że to będzie krótki, ale treściwy przegląd. I na koniec zostawiłam spodnie, które absolutnie mnie urzekły i które też były najdroższym elementem z tych wszystkich, które Wam pokazałam. To są tam spodnie z jakiejś specjalnej kolekcji Zary, z tego co widziałam na stronie. Natomiast to są spodnie lniane, ale ten len jest taki mięsisty, one są takie ciężkie, jak je chwycicie do ręki, to ten materiał waży, natomiast no to jest po prostu dla mnie klasyka. Przepięknie wyglądają, to jest to są kuloty, szeroka nogawka, bardzo, bardzo zwiewne, pięknie skrojone.
Z szerszym paskiem tutaj, z kieszeniami. Spójrzcie, one po prostu w ruchu wyglądają jak sukienka, jak spódnica. Przepięknie też się układają. Delikatnie prześwitują tutaj z tyłu, dlatego cielista bielizna to tu jest jakby no must have, musi być. Natomiast no to, jak one przepięknie prezentują się w ruchu i nawet jak idziecie, to czujecie, że ten materiał jest taki naprawdę treściwy, taki ciężki. Widać to też w sposobie, w jaki się porusza. Te spodnie kosztowały dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jeżeli lubicie takie porządne materiały, len i właśnie taką tkaninę na lato, to będziecie z nich mega zadowolone. Tym bardziej, że są to spodnie, które można nosić na dwa sposoby. Tutaj pokazuję Wam te spodnie w takim wydaniu eleganckim, właśnie z tą koszulą, e, którą wcześniej mierzyliśmy. No przepiękna kompozycja jak dla mnie. Uwielbiam takie klasyki właśnie zarówno w kolorystyce, jak i tutaj w krojach. Koszula może jest trochę bardziej szalona, ale jednak gdzieś ta elegancja i połączenie fajnie gra. Natomiast no, można je sobie też nosić na wakacjach z płaskimi klapkami, jakimiś takim, widzę to w takim zestawieniu, takie wiecie, słomiane klapki, taki koszyk typowo letni i do tego jakaś delikatna, zwiewna bluzka, takim wiecie, boho stylu, więc tutaj można to komponować na naprawdę zarówno jako wersja elegancka, jak i taka letnia, czy nawet wakacyjna. Co jeszcze Wam chcę powiedzieć, że te spodnie też można nosić albo tak jak ja, z wysokim stanem, tylko ja tutaj mam M-kę, e, więc ym, w S-kę raczej bym się nie zmieściła, mogłyby mi się tu rozchodzić. Mam tu trochę luzu, ale zdecydowanie lepiej czuję się w tych M-kach, kiedy mam tu trochę w pasie luzu, niż w tych S-kach taka ściśnięta, gdzie tu się rozchodziło, bo te spodnie muszą wyglądać lekko i zwiewnie. Dlatego też mm, wzięłam sobie ten większy rozmiar. Natomiast na modelce, w, na zdjęciu widziałam, że ta modelka miała je tak niżej, gdzieś tutaj na biodrach. No a żebym ja miała na biodrach, to musiałabym w ogóle wziąć L-kę, nie? Więc w zależności jak wolicie, wiecie dobrze, że ja wolę jednak wszystko z wyższym, podniesionym stanem. Mnie te biodrowe stany tak nie za bardzo pasują. Więc słuchajcie, ja sobie je w ten sposób wystylizowałam. Zobaczyliście teraz też na przebitce, w jaki sposób można je tak właśnie bardziej na codziennie, letnio czy wakacyjnie stylizować. No i mam nadzieję, słuchajcie, że też ta stylówka przypadnie Wam do gustu. Tą oto stylówką kończymy nasz dzisiejszy przegląd. Dajcie mi znać w komentarzu, czy te stylizacje przypadły Wam do gustu, albo która z tych stylizacji najbardziej Wam się podobała. Będę też bardzo wdzięczna, jeśli zostawicie lajka pod tym filmem i zasubskrybujecie kanał, żebym mogła tworzyć dla Was więcej takich przydatnych treści. Do zobaczenia następnym razem. Pa!